Sony Alfa siedemdziesiąt siedem formalnie jest następcą uznanego półprofesjonalnego modelu Alfa siedemset, który na rynku debiutował ponad cztery lata temu. Od tamtej pory podejście japońskiego producenta do budowy lustrzanek cyfrowych radykalnie się jednak zmieniło i tym, co najbardziej odróżnia Alfę siedemdziesiąt siedem od jej poprzedniczki, jest wykorzystanie nieruchomego, półprzepuszczalnego lustra, technologii, którą Sony zaczęło wykorzystywać w swoich aparatach począwszy od modeli Alfa trzydzieści trzy i Alfa pięćdziesiąt pięć. Aparat pozbawiony został tradycyjnego wizjera, zastąpił go wizjer cyfrowy, lecz pozwala na ciągłe działanie podglądu na żywo z wykorzystaniem autofokusa opartego na detekcji fazy. Ostrość nastawiana jest bez przerwy nie tylko podczas fotografowania, ale także w trakcie nagrywania filmów. Półprzepuszczalne lustro to najważniejsza, ale nie jedyna nowość w Alfie siedemdziesiąt siedem. Aparat posiada matrycę o rozdzielczości dwadzieścia cztery przecinek trzy megapiksela oraz dziewiętnastopolowy autofokus z jedenastoma punktami krzyżowymi. Na uwagę zasługuje też najszybszy na świecie, jak twierdzi producent, tryb zdjęć seryjnych, działający w oparciu o detekcję fazy. Jego prędkość wynosić może nawet dwanaście klatek na sekundę. Alfa siedemdziesiąt siedem posiada wizjer o wysokiej rozdzielczości i stuprocentowym pokryciu kadru. Drugim narzędziem kadrowania jest trzycalowy odchylany wyświetlacz L C D. W aparacie nie zabrakło też funkcji nagrywania filmów. Lustrzanka może rejestrować materiały wideo Full H D z kodowaniem A V C H D. Podczas filmowania dostępny jest szybki autofokus i pełen zestaw manualnych trybów ekspozycji. Jak te wszystkie nowinki spisują się w praktyce? Aparat robi bardzo dobre pierwsze wrażenie. Jest konstrukcją solidną i wytrzymałą, której korpus wykonano z trwałego stopu magnezu i wyposażono w uszczelki chroniące przed zanieczyszczeniami i wilgocią. Lustrzanka pewnie leży w dłoniach i umożliwia łatwe kadrowanie. Układ przycisków sterujących na ogół pozwala na wygodną obsługę, lecz ciasne rozmieszczenie niektórych klawiszy na tylnej ścianie obudowy może czasami prowadzić do przypadkowego uruchamiania funkcji, z których nie chcieliśmy korzystać. Pod względem możliwości Alfa siedemdziesiąt siedem to prawdziwy fotograficzny kombajn, wyposażony w mnóstwo funkcji wpływających na jakość i styl zapisywanego obrazu. W aparacie całkiem sprawnie radzi sobie autofokus. Dobre wrażenie robi też tryb zdjęć seryjnych. Alfa siedemdziesiąt siedem jest konstrukcją bardzo zaawansowaną, zapewniającą dużą funkcjonalność i wysoką jakość zdjęć. Aparat stworzony został z myślą o wymagających użytkownikach i profesjonalistach. Pozostaje jednak pytanie, czy profesjonalistom przypadnie do gustu półprzepuszczalne lustro?